Rynek biurowy Warszawy w zasadzie jest w dość stabilnym położeniu, jeśli chodzi o popyt. Notujemy dosyć zbliżone poziomy aktywności firm, jeśli chodzi o wynajmowanie powierzchni. To było około 160 000 metrów kwadratowych w trzech pierwszych miesiącach roku. Natomiast jeśli chodzi o stronę podażową, to tutaj od kilku w zasadzie lat obserwujemy znacznie obniżoną aktywność deweloperów, znacznie mniej powierzchni się buduje, a wśród tej, która się buduje, mamy też powierzchnię, która jest modernizowana. Został dostarczony na rynek tylko jeden budynek na potrzeby własne firmy CD Projekt. Czekamy jeszcze, do końca roku pojawią się co najmniej dwa kolejne dosyć znaczące projekty w ścisłym centrum. Było dużo obaw, jeśli chodzi o rynek biurowy, natomiast my tych obaw nie podzielamy. Rzeczywiście widzimy, że firmy nieco zmniejszają zajmowaną przez siebie powierzchnię. Jest to sposób optymalizacji. Jeśli chodzi o trendy, to widzimy też, że firmy w poszukiwaniu najlepszych talentów i utrzymywaniu ich i zachęcaniu decydują się znacznie częściej na lokalizację w centrum miast, co często wiąże się z wyższym czynszem. W związku z tym zdarza się, że ta powierzchnia jest po prostu wynikowo nieco mniejsza, ale za to bardziej atrakcyjna, co jest magnesem dla pracowników przy, jak wiemy, niskim bezrobociu.